Siema, siema widzu, witam cię bardzo serdecznie. Przygotuj się na ten film, bo dzisiaj będziemy oglądać coś przepięknego, czyli Fagaty wywiad, <laughs> dokładnie. Ale przed tym przygotujcie się właśnie, tak jak mówiłem, i robi się zimno, energii przez szkołę coraz mniej. To czemu jeszcze nie pijesz GBS-a? 30% zniżki z kodem ZEBO30 do końca dnia. 5 razy więcej kofeiny niż normalne kawy. To nie doda ci skrzydeł, tylko wyrzuci cię w kosmos, jakbyś usiadł na czubku Apollo 13 w 1970. Dla mnie dzień bez porannego GBS-a to jest dzień stracony. Jak nie pijesz GBS-a rano, to jakbyś się nie podcierał po... Z kodem ZEBO30 oszczędzasz 30% do końca dnia. Nieskorzystanie z tej okazji to powinien być grzech. GBS to przepyszna kawa, jest ponad 25 smaków. Każda osoba, której dałem spróbować, jak mnie odwiedził GBS-a, zakochał się w tej kawie. Ty też się zakochasz. ZEBO30, 30% zniżki do końca dnia na GBS-ie. ZEBO30, 30% zniżki do końca dnia na GBS-ie. ZEBO30, 30% do końca dnia na GBS-ie. Już rozumiesz, to jest okazja nie do przegapienia. Piękna reklama GBS-a, wiem, wiem, teraz tylko takie będą, bo są bardziej interesujące i ciekawiej mi się to nagrywa, a jak wiecie, ja cały czas kocham i będę kochał GBS-a. Ale tak samo jak Fagatę, tak? Fagata cały czas w moim sercu, czy coś takiego. 35 tysięcy lajków i nagrywamy z Fagatą Fuck, Marry, Kill youtuberów. Tak będzie. <laughs> Fagata zdradziła, czy coś łączy ją ze 100 plotkersi, czyli to jest jakby, nie wiem, seria taka plotka, tak? Dalej plotek w ogóle istnieje i dalej influencerzy w ogóle tam chodzą na to koło, ja nie wiem, jak widzę jakiegoś influencera na tym kole, to od razu, no, mój szacunek do nich na pewno jest o wiele mniejszy. Aczkolwiek, żeby jakiś influencer miał u mnie szacunek, to i tak już jest rzadkość, więc <laughs> mniejsza. Dobra, przejdźmy do tego całego wywiadu. A, jakbyście mogli zostawić suba, bo chciałbym dobić wreszcie te 5 milionów subskrypcji. Jesteśmy tak niedaleko, więc dziękuję ślicznie i oglądamy.
Cześć, oglądacie Plotkersów. Dziś moim gościem będzie niekwestionowana królowa internetu.
Niekwestionowana królowa internetu? Co? Ja na dobry odcinek klikłem?
YouTuberka, influencerka, łamaczka męskich serc i prawdziwa mistrzyni metamorfoz.
No to się zgodzę. Typiarka dosłownie się na Marcysie tą od trąby się zamieniła. Ja podziwiam w pewnym sensie, tutaj ma talent, ale youtuberka i łamaczka serc, to nie Stuart czasem zerwał z nią?
Cześć! Jak usłyszałam to królowa, to już sobie pomyślałam, kurde, chyba nie mnie <laughs> zaprosili, chyba kogoś innego jednak.
A, nie bądź taka skromna.
Jak zobaczyłem tą zebrę w tle po raz pierwszy, to myślałem, że to specjalnie dla mnie jest taki, wiecie, taki plotek daje mi sygnały, czy coś takiego. <laughs> A to się okazuje, że zawsze jest zebra w tle, więc jak ironicznie, że w tle jest zebra na tym całym wywiadzie z Fagatą.
I chyba kogoś innego jednak.
A, nie bądź taka skromna. Idealnie się to opisuje.
Ta prowadząca jest jakaś taka dziwna, nie wiem, może dlatego, że dawno, dawno telewizji nie oglądałem, a Plotek to jest taka biedna wersja telewizji.
Agata, słuchaj, niedawno miała miejsce premiera filmu Reżysera Życia,
Ale chodzi tutaj o premierę filmu o reżyserze życia, tak? Czyli ten Życie reżysera, coś takiego. Bardzo fajny film, obejrzałem całość. Serio jeden z lepszych na YouTubie polskim.
w którym zagrałaś obok sławnych koleżanek. Zdania internautów są podzielone.
Ale tak pomijając ten film Gargamela na temat reżysera życia, to ja generalnie nigdy nie byłem jakimś fanem tego reżysera życia. Jedyny film, który jego obejrzałem, nawet nie w pełni, tylko w połowie, bo skipowałem, to tam, gdzie Fagata grała, bo mnie <laughs> ciekawiła właśnie gra aktorska Fagaty. A tak to nie wiem, jakoś nie jestem fanem takich rzeczy, bo zawsze to porównywałem takich angielskich filmów typu właśnie Dasz radę, You can do it i w ogóle takie trochę żenujące w pewnym sensie. Influencerki tam tylko występowały, żeby sobie poprawić PR i by się poczuć, jakby byli w prawdziwym filmie. A ja to bardziej brałem jako krótsze oraz bardziej dramatyczne, trudne sprawy. No, zwykły taki polski film, nic specjalnego. To nie jest Patryk Vega, nie?
Nie wszyscy docenili twój kunszt aktorski. A jak ty oceniasz swój debiut?
Ja jestem z siebie dumna, ponieważ to był w ogóle pierwszy raz, kiedy mogłam zagrać cokolwiek. Nigdy nie grałam w żadnych teatrzykach w szkole, więc
Jak to nic nigdy nie grałaś przed tym? Przecież już od dawna, paru miesięcy grasz ex-dziewczynę Stuarta. <laughs>
ja myślę, że jak na pierwszy raz to było bardzo, bardzo spoko mi to wyszło i będziemy jeszcze działać z reżyserem, jeszcze tworzyć inne rzeczy i się może wtedy podszkolę.
No zobaczymy, zobaczymy, <clears throat> czy będziesz występować w jakimś jeszcze filmie reżysera życia. Wątpię, że twoja agencja będzie za. Aczkolwiek Marcin Dubiel dalej istnieje, więc... Dobra, tego nie było, to co mówiłem przedtem.
To jestem ja przed powiększeniem ust, bez makijażu i tutaj w makijażu.
Powiem szczerze, że miałam problem, żeby cię rozpoznać na tych zdjęciach, mimo że to jest tylko niewielka zmiana.
Czy ja wyczułam takiego disa lekkiego tej wprowadzącej w stronę Fagaty, czy mi się wydaje? Nie wiem, co o tym myśleć, ale bardzo nieprofesjonalnie, Plotek.
Serio, ja byłam wtedy bardzo szczupła, przez to też miałam inne rysy twarzy, no ważyłam z 15 kilo, może mniej, mniej niż teraz. No i usta mam teraz trochę większe, trochę, tak troszeczkę.
<laughs> Troszeczkę. A powiedz, a ile masz mililitrów w ustach?
Ile masz mililitrów w ustach? What the hell? Takie pytania w ogóle? <laughs> Takie tam normalne pytania 2020. Ile masz mililitrów w ustach? <laughs> O co chodzi z tym plotkiem?
Za chwilę zmierzysz się z artykułami, które znalazłam na twój temat. Jak wiadomo, w każdej plotce jest ziarnko prawdy.
W każdej plotce jest ziarenko prawdy, tak? To pamiętacie tą plotkę, że niby Wersow zdradziła Friza z kimś w Ameryce? To co tam było prawdziwego? Bo ja nie wiem. Daję taki przykład z dupy troszeczkę, no ale co ona w ogóle mówi?
Agata Fąk już nie rozpacza po zerwaniu ze Stu, z nadzieją patrzy w przyszłość. Powiedz mi, Czy faktycznie to jest prawda, że już udało ci się pogodzić z tymi emocjami, uporządkować je?
Tak, no wiadomo, każdy jakby na początku przeżywa to rozstanie. Ja sobie nie radziłam z tymi emocjami, ja też byłam świeżo w ogóle w tym świecie i nadal sobie trochę nie radzę jeszcze i czasami trochę za dużo mówię.
Czasami trochę za dużo mówię, tak, prawda. I tutaj też za dużo mówisz, bo szczerze mówiąc, jeżeli serio chce się ukrywać ten związek, to przed tym, jak to nagrywacie, to mówisz pani, że są niewygodne pytania, jak na przykład pytania związane ze Stuartem, no bo jesteś z nim potajemnie, więc nie chcesz, żeby się nawet pytała czegokolwiek, no bo widać tutaj po tym, że dalej z nim jesteś, tak? Bo ci tak mega niezręcznie, jak takie pytania pyta, więc wystarczyło pewnie powiedzieć, że na takie pytania nie odpowiadasz i ma nie pytać jelo. No ale jaki wtedy tytuł by miał Plotek, prawda? No tytuł sam siebie nie zrobi, więc muszę pytać o Stuarta.
Ile ci zajęło, żeby się z tego otrząsnąć, żeby wrócić do codzienności?
Miesiąc?
Twoje łzy na Instagramie wskazywały na to, że przeżywasz większy dramat niż faktycznie taki, który po miesiącu można zażegnać.
Tutaj on pisuje, że fałszywie płakała na Instagramie, no bo skoro jest to taki wielki dramat, to czemu po miesiącu już przeżyła? No ale no ewidentnie widać, że typiarka ją atakuje, no. A ja mam nadzieję, że ten Plotek przynajmniej płaci tym twórcom, bo jeżeli oni za darmo jakby idą do Plotka na to koło fortuny i tak dalej, to XD. <laughs>
Stu i Fagata do siebie wrócili? Wszystko na to wskazuje.
Tego nie za bardzo chcę komentować, bo nie chcę się dzielić tym, z kim teraz jakby jestem.
Wait, what? Ja nie wierzę w to, no. <laughs> Ale mówiąc to, przyznajesz jej rację, w sensie, że jesteś ze Stuartem z powrotem. No, nie chcę się dzielić tym, z kim jestem, co? <laughs> Wystarczyło powiedzieć nie i tyle.
Chcę to bardziej zostawić dla siebie.
Dlatego idziesz do pudelka, dzielisz się tym, że masz chłopaka, Sofia, bla, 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 bla. Nie, ja naprawdę, Fagata czasem ma mentalność takiej dziewczynki małej, która ma pierwszy raz chłopaka i tak nie do końca wie, co zrobić z tymi informacjami. No idziesz do Plotka, to co myślisz, że oni się będą pytać? O to, jak się malujesz, kto jest twoją inspiracją na malowanie? Nie, nie no, oczywiście, że będą pytali o to, co im najwięcej jakby wyświetleń zdobędzie. Tak samo jak ja mam tytuł Dziewczyna 100, to im przynosi Stuart najwięcej wyświetleń, no nie oszukując się, tak?
No nie wiem, pewnie to, że po prostu powiedziałam, że mam chłopaka i tyle. I ludzie się domyślali, nikogo nowego u mnie nie widzieli.
No nikogo nowego u ciebie nie widzieli, ale wycieczki do aquaparku z twoim byłym chłopakiem widzieli oraz widzieli kawałek twarzy twojego byłego chłopaka i jeszcze inne no to jest już tak przecimciramcie, no ja nie będę cały czas o tym gadał i wam udowadniał, każdy już o tym wie, po co to... Chcesz coś ukrywać, chcesz mieć serio prywatny związek, a ty dalej cały czas o tym pleptasz.
No, ale tak jak mówiłam, na razie nie chcę zbytnio o tym rozmawiać. Jak będę gotowa, to o tym powiem.
Okej, dobra, rozumiem, że po prostu jest to pokłosie tego, że wyciągasz wnioski z tego, co przeszłaś wcześniej i nie chcesz powielać tych samych błędów, także ja Wam życzę jak najlepiej, kimkolwiek on jest.
To jest taka mina, że haha, nabraliśmy ich, oni nie wiedzą, że jesteśmy razem, haha. <laughs>
Jedna z Twoich współprac, które nawiązałaś na Instagramie, odbiła się dość szerokim echem w sieci i fani to komentowali, pozwól, że zacytuję. Tak kochasz zwierzęta, a podejmujesz współpracę z marką, która na nich testuje. Pisali u Ciebie w komentarzach. Powiedz, czy Ty sprawdzasz w ogóle firmy, zanim wejdziesz z nimi w współpracę?
Strasznie dużo marek testuje na zwierzętach. Ja staram się unikać na przykład futer, takich rzeczy, wiesz.
A tu gagatek, kurde, się wywinął z pytania. <laughs> Nie powiedziała, czy sprawdza i nie powiedziała, czy pieniądze są najważniejsze.
Ale raczej kosmetyki, no jest to nieuniknione i ja bardziej patrzę na jakość kosmetyków.
Da się tego uniknąć, bo zawsze z takiej współpracy można zrezygnować i tym samym dać dobry przykład swoim koleżankom, influencerkom,
Tak. Na pewno koleżanki influencerki będą patrzeć na to, czy Agata coś reklamuje, czy nie, a nie na pieniądz. Chciałabyś 1 000 000 złotych za jedno Instastory? Nie, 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 bo Fagata tego nie reklamuje. <laughs>
które na takie rzeczy nie zwracały do tej pory uwagi, a być może dzięki Tobie zaczną.
Nie wiem, jak to skomentować, po prostu bardzo dużo osób używa takich kosmetyków na co dzień. Nie wiem, mam tylko taką nadzieję, że kiedyś może wszystkie marki przestaną testować na zwierzętach.
Ja, taką samą nadzieję jak reżyser życia, że masz nadzieję, gdy ci to wygodne, a tak naprawdę masz na to wywalone.
Czy weszłabyś teraz we współpracę z firmą, która wiesz, że testuje swoje produkty na zwierzętach?
Chyba nie.
Tak, ta pani redaktor, czy jakkolwiek ona się nazywa, bo ja się nie znam na takich polskich słówkach, na pewno wszystko zmieniła. Jakby ktoś jej zaoferował teraz 1 000 000 złotych za reklamowanie Orange Beauty, czy jakoś <laughs> tak, to ona by tego nie przyjęła.
No dobra, ale to czym się w takim razie kierujesz przy wyborze tych współprac? Jest w ogóle jakiś plan selekcji?
Ona to mówi, jakby się spodziewała, że ona odpowie, że pieniądze, no ale to jest oczywiste, że taka typowa influencerka nie odpowie, że tego robi dla pieniędzy, no ale tak, odpowiedź brzmi pieniądze.
Czy po prostu przyjmujesz wszystko jak leci?
Nie, nie <laughs> przyjmuję wszystkiego jak leci. Zazwyczaj reklamuję rzeczy, które po prostu lubię i używam na co dzień.
Dokładnie, też tak mi się wydaje. To jest jakbym ja powiedział, że we wszystkie gry, które ja reklamowałem, to ja codziennie gram we wszystkie naraz, bo na pewno miał czas na to. <laughs> Co nie zmienia faktu, że wszystkie mi się podobają, które reklamuję, ale po prostu no, nie mam czasu, żeby grać we wszystkie, w ogóle w sumie nie gram w gry.
W Stanach to fajnie wygląda. Jest przecież uczone nawet dzieci, jak zakładać prezerwatywy odpowiednio. Uważam, że to jest bardzo ważna kwestia i nie rozumiem tego, jak coś tam ludzie rządzący w kraju mogą chcieć w ogóle zakazać edukacji seksualną. Uważam, że to jest bardzo, bardzo potrzebne.
No nie no, jest bardzo potrzebne, żeby tej edukacji seksualnej nie było, żeby było więcej ludzi w Polsce, bo wszyscy uciekają z tego kraju. Przepraszam. <laughs>
Bo to jest taka naturalna rzecz. Wszyscy uprawiamy seks. Muszę właśnie niestety zasmucić się, też uprawiam seks, <laughs> wszyscy uprawiają seks.
Tak, na pewno Łukasz, dziesięcioletni, który ogląda Plotka, na pewno się z tobą <laughs> zgadza.
Tobie, Agatka, dziękuję.
Ja też dziękuję za zaproszenie. Było ciężko, ale mam nadzieję, że sobie jakoś dałam radę. To był taki pierwszy mój, powiedzmy, mini wywiad.
Poradziłaś sobie świetnie. Mam nadzieję, że przetarcie szlaków nie było bolesne. Dziękuję Wam wszystkim za obecność, uwagę. Do widzenia.
Ona cały czas się tak sztucznie śmieje i pod koniec widać taki fragment, gdzie ona przez chwilę ten uśmiech ściąga i przypomina sobie, że musi mieć ten uśmiech i z nim wraca, więc to jest śmieszne, no ale tak, czego się spodziewać? Sztuczność, sztuczność i jeszcze raz sztuczność wszędzie w takich programach, no ale to już jest życie, a życie też jest takie, że dziękuję ci, widzu, za oglądanie, naprawdę się cieszę, że oglądasz do końca, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. I napisz jajko, a ja tam z 3 komentarze zaserduszkuję, bo teraz nie mam czasu. Tym bardziej, że za niedługo coś wychodzi takiego dużego, zobaczycie. Ale zaserduszkuję, bo was mega doceniam. No i miłego dnia ci życzę.